Projektory Casio to nowoczesne, ekologiczne i niezwykle trwałe urządzenia. Tym, co wyróżnia je spośród dostępnych na rynku projektorów, jest zastosowane źródło światła Laser and L E D zamiast standardowych lamp rtęciowych. Technologia ta wykorzystuje właściwości niebieskiego lasera i diod L E D, gwarantując wysoką jasność obrazu oraz aż dwadzieścia tysięcy godzin żywotności projektora. Dzięki połączeniu technologii bezfiltrowej oraz źródła światła Laser and L E D w projektorach Casio nie występują dodatkowe koszty związane z użytkowaniem projektora. Lampa stosowana w tradycyjnych projektorach wymaga kosztownej wymiany co dwa do trzech tysiące godzin. W przypadku projektorów Casio okres nieprzerwanej i niewymagającej dodatkowych kosztów pracy projektora wynosi nawet dwadzieścia tysięcy godzin, czyli kilkanaście lat. Dodatkową zaletą technologii laserowo-ledowej jest możliwość niezwykle szybkiego włączenia i wyłączenia projektora. Urządzenie gotowe jest do pracy w zaledwie osiem sekund i w przypadku jego wyłączenia nie jest konieczne oczekiwanie na schłodzenie źródła światła. Niezawodność technologii Laser and L E D skutkuje najdłuższą gwarancją na rynku. Gama projektorów Casio obejmuje cztery serie. Projektory serii X J A, tak zwany Greenslim. Projektory serii X J M. Projektory krótkoogniskowe X J S T oraz projektory instalacyjne X J H. Projektory należące do serii Greenslim charakteryzuje przede wszystkim niezwykle mała obudowa. Urządzenia mają wymiar kartki A cztery o grubości zaledwie czterdziestu trzech milimetrów, dzięki czemu z łatwością zmieszczą się w torbie obok laptopa. Jest to idealne rozwiązanie dla osób często podróżujących. Projektory serii Greenslim charakteryzuje wysoka jasność, rozdzielczość, poziom kontrastu oraz wierne odwzorowanie barw. Wybrane modele pozwalają na przeprowadzenie prezentacji bez konieczności podłączenia komputera. Wystarczy podłączyć pamięć U S B z przygotowaną prezentacją, filmem lub obrazem, aby wyświetlić je na ekranie. Wybrane modele pozwalają również na bezprzewodowe łączenie się z projektorem za pomocą komputera, tabletu czy smartfona. Wszystkie te zastosowania pozwalają wyeliminować uciążliwe przewody i dodatkowo zwiększyć mobilność projektora. Projektory serii Greenslim wyposażono między innymi w złącze H D M I, wbudowany głośnik, aż dwukrotny zoom optyczny oraz możliwość pracy w trybie dwadzieścia cztery na siedem. Projektory Casio to najwyższej klasy urządzenia, które charakteryzuje nowoczesne i ekologiczne źródło światła. Poza ciekawymi funkcjami i prostą obsługą projektory pozwalają na nieprzerwaną i bezobsługową pracę nawet przez dwadzieścia tysięcy godzin, spełniając oczekiwania każdego użytkownika.